Witam po raz kolejny zapowiedź Pucharu Niemiec. Wtorek, środa, 28-29 października. Frankfurt, Dortmund, stawiam na Dortmund. Heidenheim, Hamburg, stawiam na HSV. Hertha, Elversberg, stawiam na Elversberg. Wolfsburg, Köln, Kiel, stawiam na Wolfsburg. Gladbach, KSC, stawiam na Gladbach. Cottbus, Lipsk, stawiam na Lipsk. Bochum, Augsburg, Bochum, stawiam na Augsburg. St. Pauli, Hoffenheim, stawiam na Hoffenheim. Mainz, VfB Stuttgart, stawiam na Stuttgart. Fürth, Kaiserslautern, stawiam na Kaiserslautern. Illertissen, Magdeburg, stawiam na Magdeburg. Paderborn, Leverkusen, stawiam na Bayer Leverkusen. Köln, Bayern, stawiam na Bayern. Darmstadt, Schalke, stawiam na Schalke. Fortuna Düsseldorf, Freiburg, stawiam na Freiburg i Union Berlin, Arminia Bielefeld, stawiam, że wygra Union Berlin. Także, moi drodzy, z Kolonią gramy na wyjeździe i w tym meczu też ma zagrać Jonas Urbig. Mam nadzieję, że się spisze dobrze ze swojej funkcji, że wygra i poprowadzi Bayern do kolejnej rundy. Mam nadzieję, że tak będzie. Ten mecz jest w środę o 20:45, 29 października. Teraz gramy dwa mecze na wyjeździe. Dzisiaj z Gladbach i w środę z Köln. Później lecimy u siebie z Bayerem Leverkusen w sobotę o 18:30 i 4 listopada mecz na wyjeździe z Paris Saint-Germain. Także, moi drodzy, dużo się będzie działo. W przeciągu tam chyba 13 dni Bayern zagra 5 czy 6 spotkań, także dużo, dużo przed Bayernem jest gry. Dziękuję za poprzednie materiały, za dwa vlogi, trzy zapowiedzi, za 47 wyświetleń. To mnie motywuje do dalszych działań, do dalszych nagrywań, dalszych zapowiedzi, podsumowań. Jesteście naprawdę kochani. Dziękuję Wam za te wszystkie wyświetlenia, za te łapki do góry i ile będę mógł nagrywać, kiedy będę miał czas wolny od pracy, to pamiętajcie, że zawsze będę nadawał. Kończę materiał, wrzucam kolejną zapowiedź Bundesligi kolejki numer 9 na przyszły weekend. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.